Sponsorem odcinka jest sklep wędkarski W N E Shop. Witamy Was serdecznie. Witamy w naszej bajce, gdzie Reksio palił fajkę. Witamy, Mariusz. Przywitaj się tutaj z milionami słuchaczy, widzów znaczy się.
Ja milionami. <laughs> Siema. Patrz, jako chmura wyszła, jak żeś ino kamera załączył.
Wiecie co? Ja zawsze powtarzam, że jak nie wiadomo o czym rozmawiać, to się o pogodzie rozmawia.
No ale zobacz co ta chmura.
Mariusz ma wędki zarzucone, zobaczcie. No.
Już pół godziny temu.
Już pół godziny temu, słuchajcie, jest niedziela, niedziela. Który dzisiaj jest?
Dwunasty?
dwunastego lipiec, tak? dwa tysiące dwudziesty.
A nie czerwiec?
Nie, lipiec. Lipiec.
Na pewno?
Ja, bo od piątego do ósmego my na zawodach byli. <laughs> Przyjechaliśmy sobie rekreacyjnie, zaznaczam, na łowisko
Kaczok.
Foltyniok. Przy-, Przyjechaliśmy na łowisko Foltyniok, słuchajcie, rekreacyjnie, malutkie łowisko, jeden dwa hektara.
Artur, masz krętliki?
Tam zaraz zobaczycie tych panów, których dawno, dawno nie było u nas. Jeszcze żyją, tak, jeszcze żyją. Mariusz tutaj zarzucił na karpie plus dwadzieścia, także zostawmy go w spokoju, nie?
No, a są tu tylko plus dziesięć.
Tak?
No.
No, a to i tak fajnie.
No.
Nie?
No.
No. Także ten. Także tak to tu wygląda. Mariusz na grubo, bo on lubi.
Bo jestem gruby, to łowię na grubo.
A my tutaj oczywiście testy feederów, jak zwykle. Zobaczcie, kto... Ej, chodźcie ze mną, chodźcie. Badajcie, patrzcie, patrzcie.
Udawaj profesjonalistę.
Chłopaki robią, chłopaki robią sobie zestawy, słuchajcie.
Co? Mhm.
My wiemy, co robimy.
My wiemy, co robimy.
Artur, a to z tym woreczkiem mam założyć, czy bez?
Tak, słucham cię, Adam. Załóż z woreczkiem, będzie lepiej chyba. To będzie takie, no bo to będzie jak taka nierozpuszczalna siatka P V A na suba, wiesz?
Tak? I tu zanętę dam, nie?
No.
Aha.
I tam ryba wpłynie.
A, ale to taka mała ryba, nie?
No, taka akurat na federa, nie?
Ale może być, nie?
Ale za to mamy pinki, mady, czerwone robaki i tą.
A teraz wam coś powiem, nie?
I ochotkę.
Nie ma, nie ma jak to być kolegą, nie? Słuchajcie, przyjacielem, nie? To nic, że ja mam sklep wędkarski, nie? Pełną lodówkę robaków, nie? Hop przyjeżdża na ryby z naszego kanału i przywozi sobie robaki z innego sklepu, nie? Słuchajcie, powiem wam...
Że one są wyhodowane przez nas na sklepie.
Aha, chyba że tak.
Otwarliśmy przyczepę kempingową i znaleźliśmy.
Zobaczcie, zobaczcie, bo Filip miesza zanętę.
Ej, to się tu nie... Tu się nie...
Zaraz zobaczymy, co to jest.
Nie, ja robaki karmię.
A, chyba że tak.
Luci żarłoku już nie ma, tu masz wodę.
Ej, to tu nie wyjdzie mi dzisiaj.
Mmm.
No takie ma zapasy, zobaczcie no.
Zęboczuty.
Adam próbuje robić zestaw, zobaczcie, o, jest. A ty masz ten, Adam, tradycyjnie, tak?
Nie utnij głównej żyłki.
Tak.
Na koszyczki. A to by, zrobimy sobie taki ten, nie?
Nie robimy żadnych zawodów, bo przegram.
Ale, ale nie o, nie o to chodzi, Adam. Zrobimy sobie tak tylko dla własnej wiadomości, tak?
Ale nie powiemy tego na filmie.
Ciebie się nie da.
<laughs> Dlaczego?
Że przegrałem.
A w ogóle poznajcie, to jest Adam, to jest Filip. <laughs> Wiem, myśleliście, że już, że tak, tak jak w tym teledysku z tą trumną.
Ich dawno nie było, że umarli.
Dobra, nie przeszkadzam im na razie, później im poprzeszkadzam.
Na razie, na razie.
To jest Reksio. No zobacz co tutaj, zobacz co tutaj jest.
I zabiłem robaka.
Siema, młody.
Nie, nie, ja ich pilnuję teraz, żeby mi nie zginął.
No, także tu mamy rozstawione. Jesteśmy w kupie wszyscy, ale damy sobie radę.
Aczkolwiek do czasu, jak jego się wytrą, będą się ślizgać, to potem weźmie moje.
Tu jest Barbara. Barbara! Widziałaś tą przecenę w Media Expert?
<laughs> Kupiłem nowy telewizor. I no Barbara i Barbara, Barbara i przeceny, i, i, i promocje.
No, zobaczcie, nowe laczki sobie kupiła, zobaczcie.
Żeby mi ich Artur nie, nie brał, są moje, halo.
Na wakacjach będę śmigał w nich. <laughs>
<laughs> Na pewno.
No, także ten.
Muszę je przyczepić do nogi.
Dobra, ej, słuchajcie, bo ja ten, ja kręcę, a oni rzucają i już mnie, już, ja, i zaś będzie, że ja nic nie łowię. Masakra.
Gdybyś wywiózł, a nie nagrywasz.
Idę y, łowić. Tu. No damy tu. Telefon tu.
Już pokładałeś się?
Siema. Albo się nie ma. Fajna mgiełka, nie? Zobacz.
Ostry cień mgły.
Ostry cień mgły.
Walnąć ci z różowego klapka w panterkę?
<laughs> Dobra, słuchajcie, jestem przygotowany. Wszystko rozłożone, powiązane i tak dalej. Yy, tak jak powiedziałem, spontan. Taki wyjazd. Nie będziemy tu za dużo kombinować. Oczywiście metoda. Na jeden idzie pelecik, który możecie u nas dostać na wagę. Kolejne łowisko, na tym łowisku jeszcze nie byliśmy, dlatego będę go chciał i przetestować na wszystkich łowiskach, na których nie byłem. Tutaj mamy halibuta z krylem dwa i trzy milimetry, a tutaj mamy ananasa z morwą trzy i dwa milimetry. Taką, takie miksy, czyli jeden słodko, drugi śmierdząco. To samo na, <clears throat> to samo na włos, na gumkę. Yy, ósemka albo dwunastka, zobaczę co tutaj się będzie działo. Pierwsze pójdzie ósemka, na jeden ananas, na drugi morwa i tyle. W razie czego robaczki. Do peletów jeszcze dam zanęty halibutowej do śmierdziela, a do słodkiego pójdzie yy, słodka kukurydza. Także taki miksik, żeby to troszeczkę tam pracowało.
I zobaczymy, czy coś się będzie działo.
Ja mam branie.
Co masz?
Branie mam.
Branie masz? Filip ma branie. <laughs>
Całe życie z jedną babą i ty bra
Co masz?
No.
branie masz?
No? Masakra. Także ja sobie przygotowuję i widzimy się za chwilę. Nara.
<laughs> Powiedz, gdzie rzuciłeś.
Artur, jak puszczą teraz prąd.
Artur, a zwiń! Zwiń to!
No zwijaj.
No zwijaj.
Ale nie, bo to mi się za ten...
No ale tak ci się zapląć, że trochę żyłki odzyskasz, a będzie śmiesznie.
No i tak ci się zaplączę.
Przecież ja tak leciutko rzuciłem, nie?
O, mam klipsa. No masz.
To by nie był klip, to był drut.
Ale widać tą żyłkę.
A tu zostaw tak, będziesz, będziesz łowił te spławiające się.
A nie kopnie mnie to?
No nie wiadomo.
No jak to?
Co?
Pierwszy rzut.
Nie wiem na ile drutów, nie? Wiesz o co chodzi?
Co?
Na pewno na wszystkie.
No musisz obciąć, no.
Jaki amator. Zwijaj jeszcze trochę, nie?
Nie no, bo ja bym to przeciągnął, wiesz, ale nie wiem czy ten.
Nie wyciągniesz, bo haczykiem akurat zahaczysz i
Spróbuj może.
Ale jak ci się nie rozpuściła zanęta, to przeciągniesz.
co?
Ale tam też fajnie wisi. No spróbuj. Może przejdzie.
Ja. Na bank haczyk się zahaczy.
No pierwszy strzał, jak ci się zaplącze, to się zaplącze, to odetniesz, nie? Przynajmniej w wodzie nie będzie leżeć.
A nie.
Leci do góry.
A no.
Odplątał.
Nie chciało ci się wiązać znowu, co?
Ha, ta, to jest zawodostwo, nie?
Ja. Ja zawsze obróci na swoje, nie?
Nie, to jest amatorszczyzna. To jest głupi, głupi fart.
Kupi zawsze ma szczęście.
Kurwa, muszę ten, muszę rzucać nogą, kurwa. Nie bądź taki natarczywy.
Weź się tak tym... Filip, tak się tym podelektuj trochę, nie?
No.
Patrz, jak się karpiówka napięła.
Bo to może być twoja jedyna ryba dzisiaj.
A już drugą ma.
Już drugą mam.
No to nie była ryba.
Czy ja ją za grzbiet ciągnę?
A to jest... Tak.
Nie. A ona jest tak samo ogromna jak tamta.
Ej! A ty co mówiłeś, że taka duża?
A to jest karp, nie?
Karp.
Karpik, no.
Jaki fajny.
Pokaż. A i takiego małego karpika to jeszcze nie widziałam.
Masz te? Daj sobie.
Co mówisz do siatki? Ale żeś mi kapał.
Ej, takiego małego karpika to nie widziałam.
Bierzemy do domu? On jest za bok złapany.
A, to się nie liczy.
Dlaczego tak ciężko kot?
Jaki fajny.
Reksio! Spokój. Może tak być.
Właśnie o to chodziło mi, Adam, wiesz, na to czekałem, nie, ja się tam nie bawię z takim, wiesz.
Poczekaj, bo wyciągnie jeszcze mniejszą. <laughs> Bokiem.
Taki, taki.
<laughs> Takim bokiem już.
Za płetwa.
To jest fajne.
Artur, mam wziąć podbierak?
Ej, pamiętacie...
Dawaj, Mariusz.
Zrób mi masaż, zrób mi masaż.
Ej, ale pamiętacie ten film... Pamiętajcie ten film z tego, z Rybnika? Co żeście brali ten podbierak, nie?
Dobra, wziąłem.
Nie rób mi brania.
Adam też ma.
Ja też mam.
O, to ja, jak mam się podzielić teraz, Adam? <laughs> Przejdź tutaj bliżej.
A bawisz się długo, żeby nie było, że mała.
No.
A ty masz na spławik? No dobra.
Żeby nie było dużo tego.
Tam też ciągnie na drugim brzegu.
Do pidła.
Dobrze, że masz taką sztyca długo.
No, to jest dobre, ci powiem właśnie na takie te, nie?
Ty, a ty tej nie masz rozłożonej?
Co?
Nie masz rozłożonej tej maty małej.
Weź ją ten.
A gdzie ona jest?
Tu pod y, kamerową torbą.
Kamerową torbą.
Pod karmerową?
Mm.
Mm, to nie mały karp.
Jest głęboko tu.
Już spokojnie, kolego.
No co nie wyszłem, te? No ty, ja ci nie rozłożyłam tego tobie, <laughs> patrz, no patrz, o.
<laughs> No co?
Zmierzył się. <laughs>
Zmierzył się. Ile, ile mierzysz? Ryba, jakaś dziwna owłosiona ryba, nowy gatunek.
No, mam jakąś dziwną rybę. <laughs> On się, sam
Prehistoryczna.
Na takie jeszcze nie leżą.
się na ten, na matę pode, po, po ten, położył. Te, wylej.
O, ciemne cytrynowe.
Mm.
No.
Patrz, nie chcę tego dziuba wystawić, nie?
No, nie mocny, tu jest głębiej, wiesz jak?
Mm.
A ja go też nie szarpię, bo, bo po co, nie?
A to jest, to jest dopływ świeżej wody też, wiesz?
No, z dwa kilo mo.
A tam wziąłeś stojak na wagę?
Stojak na wagę.
Reksio, zostaw. <laughs> Reksio, odsuń się, bo tu ryba będzie. <laughs> Reksio. Wylejesz to. No wylejesz to, chłopie. Chodź tu. Czekaj.
Też mam rybę.
Też masz rybę?
Karasia.
Koła, kołasa.
O, tam to piłka.
Jeszcze zdjęcie, nie?
No raczej.
No raczej.
Zdjęcie. Musi być.
Nie wiem, co mam tu mam kamerować, czy tu.
Dupę. Nie z tej strony go weź.
No z tej strony go wziąłem.
Nie z tej strony go weź.
Mariusz, weźmiesz mi ten kamerę?
Wezmę ci.
Taką mamy piękną matę, zobaczcie.
Ja sobie zrobię. Ja piękną, piękną.
Taka specjalna na Federa. Tak, bo on sobie tak płynie, płynie, płynie i tu się chowa, o.
Weź, chłopie.
Jaki ty jest głupi synek.
No, bardzo.
Dobrze ci tak szczelił ci w pysk prawie.
Spokojnie. A masz, a masz.
Plaskacz.
Kusiu.
<laughs>
I ten karp już jest bezpłodny.
Skażony. Dobra. On już jest skażony.
Uwalniamy okazy. Coś chcesz powiedzieć?
Tak, zaczekaj, tylko się skupię.
I no nie ten.
<clears throat> Yo, yo. Yo, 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 yo.
Dobra, sorry, ale nie będziecie tego oglądać.
To niżej dam.
Chłopaki, lubicie tak łowić na jedną rybę na trzy wędki?
Odplącz Artur, Mariusz.
To się nazywa przyjaźń.
Ej, ale to Federka też mi zwinął? Nie.
Nie, Federka przepłynął, wiesz?
Powiem wam, fajnie jesteście. Jedną rybę na trzy wędki łowicie.
Tak?
Ja, fajnie robisz.
Dobra, ja już.
Ej, musza, bo mi ten.
Ała.
Ła.
Oła.
Nie, Federka mi też zwinąłeś. Masz mój?
No.
Co za ludzie, nawet łowić nie wolno.
I co, niby mam tam iść?
Panie, na swojej szteli się łowi.
Co?
Na swojej szteli się łowi.
A która to twoja? A która to moja? Weź.
Chodź tu, chodź tu.
Dźwięk jakby łowił dwudziestkę.
Mhm.
Uważaj, byś sobie nie poleciał.
Nie, no będzie śmiesznie przynajmniej. Nagrywam.
I minął tydzień.
Te, stój.
I minął tydzień.
<laughs> Stój, Reksio. Tak, koło Mariuszka sobie siądź, no. Połóż. Uważaj na jego, na twoją lewą rękę, bo tam ma ranę. Może się zdenerwować, wiesz?
Jest tam ranny.
No tam, no robię takie...
Tu gdzie ma wygolone?
No.
Ojejku.
<laughs> Mu się urwie, jak dostana w pysk.
Taki plaskacz, pedeł.
Dlatego, dlatego ja się chowam Mariusz za tobą. <laughs>
Taki plaskacz, nie? Plum.
Yy, mogę już zarzucić, czy dalej się będziesz bawił?
Nie, jeszcze nie możesz.
Oszalałeś?
Wiesz co, lepiej się zasłania ręką, bo on jest niepewny.
Ja może se siądę, wiesz, bo jakby to odbiło się od ciebie, jeszcze we mnie walło. <laughs>
Uważaj na mojego federka, ale.
Pilnuj się tej ryby.
Adam, weź go popchnij do wody.
Czyż mu coś kradnie?
Ja.
Adam, co tam, co tam kradniesz?
Ej, to jest pływający czy nie?
To jest wafters.
Czyli pływający czy nie?
Oleje.
Nie, on waftersuje.
On waftersuje.
Waftersuje. On łowi. Artura, z jakiej firmy łowisz na ten waftersy?
Na waftersy? Z mojej, W N E.
On ma wszystkie z mojej.
Ale ciekawa nazwa, nie?
Moja.
Moje.
O.
O, wypiął się.
O.
No i tak bywa.
O, przynajmniej mi zestawu nie zmywałeś.
To nie na tamtego.
O, jak mi przykro.
Co?
To na tam teraz było.
No. Nie odpychaj mnie. Najwyżej sobie przełożyć wędkę.
Co to, gdzie to?
Mały. Ale wariat. Jest się głęboko przy brzegu, nie?
No.
On już karpie zbierał.
Na federkach znalazł. Nie? Koleś? No.
A pierwsze słowa jak tu przyjechał, Kaś, ty mnie zabrał.
Nie? Przypomnij mu, przypomnij, żeby było na filmie.
No. A teraz co? A teraz co?
Kaś mnie zabrał. Ty co? Co jest?
Hop.
Spokój.
Ciola.
Bo pójdziesz pod krzesło.
Ciola, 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 ciola. Już, już, już. Płyń.
Chcesz coś zaśpiewać teraz?
No, i pod krzesło.
Zaczekaj.
Ty!
O sole mio.
Dobra, nara, bo mnie bije.
O, jak pięknie. O.
Żegnaj się.
Żegnam się. Ej, bo Mariusz w ogóle nie stwierdził, że nie będzie z nami przebywał na jednym łowisku i, i sobie jedzie od nas, wiecie?
Bo dłuższe przebywanie w twoim towarzystwie to grozi kalectwem.
To kalectwem, ale
Kalectwem.
Ja.
już bardziej skaleczonego mózgu nie możesz mieć niż masz.
Byłem z tobą trzy doby na uroczysku i już mam dość. Po prostu
Trauma ma.
I już nie umiesz się doczekać, żeby na następne zawody ze mną jechać, nie?
wystarczy mi to.
O, fajnie, idę was nagrać, jak się żegnacie.
Już ja?
Idę, no.
Mhm.
Ja.
Ale to może być od osiemnaście plus.
Tak?
Hmm?
Dobra, obkroimy.
Ja cię obkroję.
<laughs> Zobaczcie te, a w ogóle tak, yy, pominiąwszy fakt, nie? Przed chwilą Adam z Filipem siedzieli tam, nie? Teraz? A, a nie, to inna zasiadka, sorry, pomyliłem mi się.
Nara.
To inna zasiadka, inna strona.
Nie, to przecież to jest zupełnie inny dzień.
Już Mariusz, bo próbuję to uciąć, ale naciągnij mi tą żyłkę.
Co robicie, chłopaki, w ogóle?
Trzy.
Dwa, jeden,
Już?
zero. Nie.
To, to liczysz tak sobie?
No i...
Ile, do ilu trzeba doliczyć, Adamie, żeby dobrą kulkę
Dwa.
A ile było?
zrobić? trzy, dwa, jeden, zero.
Minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery.
Zanęciłem ci, a tyś się przeniósł, ja nie wiem.
No minus cztery.
No bo przestraszyłeś rybę tym genlogiem.
Ja? No. Dobra. Lecę. Czym ta się?
Nara, synek.
Nara.
Nara.
O! Tararara.
Jeszcze trochę iną brzuchy będą przeszkadzać.
Ja. Spoko, objadymy.
Rąk nam brak.
<laughs> Rąk braknie.
Artur, jak tu się rzuca, żeby nie przerzucić?
Co?
Jak ty rzucasz? Na prosto masz? Na prosto.
Ja mam tam na tą ławkę, także na ten parasol sobie możesz spokojnie rzucać, albo tą brzozę, widzisz? Stój, bo nagram cię, wiesz? Mmm. No to nie było na parasol ani brzozę, ale dobra.
Było idealnie na ławkę.
To było idealnie na tą ławkę właśnie.
A to nie miałem na ławkę.
Nie, na tą jedną brzozę, wiesz?
E, dobra, to za... To już.
Adam sobie zarzucił, słuchajcie, spławik. trzy metry od brzegu. No nie, przesadziłem, dwa metry od brzegu.
Półtorej już.
Półtorej. I zobaczcie.
Zarzucił trzy, ale spłynęło.
I zobaczcie.
Ciepło jest, ciepło.
O.
Oj, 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 Adam, co zrobiłeś? To co ja przed chwilą. Dwa razy.
Dwa razy. No widzisz.
No kurczę, a było fajnie, nie?
Fajna była, no?
No. No nic, Adamie, rzucaj je znowu.
Do trzech razy sztuka, nie?
Tak.
Już się dupka będzie chować, bo słońce.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A pan, pan w jakiej sprawie?
Co ci się stało? Yy... Co?
Pan w jakiej sprawie? <laughs>
Yy... Słońce masz.
No, nareszcie, bo mi Adam cały czas życzy, że, żeby były chmury i w końcu przegoniłam, bo ja jestem czarownica, nie?
Mhm. O, idę tutaj, słuchajcie.
Teraz Adam się smaży. Adam, jak tam słońce masz?
Adam, słońce jest. Co powiesz na ten temat?
Czuję.
Nie, nie lubi słońca.
E, nie lubię.
To jest taka walka czarów, wiesz?
Tak.
Tak.
<laughs>
To ma większe.
Serio?
Ja rzucam czary, mam, mam słoneczko. Potem Adam rzuca czary, jest co? Chmura. I z tyłu już idzie. <laughs>
Dobra, to wyczaruj.
A jak się zdenerwuję, to jest deszcz.
No właśnie.
Wyczarujcie, a ja łowię. Nara.
No właśnie,
<laughs> Adam, nie, nie zdążyłeś. Nie zdążyłeś, Adam.
O jest.
Nie zdążyłeś, chciałeś to ukryć. Chciałeś to ukryć przed milionami widzów.
Chciałem. <laughs> Przed milionami. Czekaj, bo muszę robaki wyciągnąć.
Pochwal się. <laughs> Joko glizdo, patrzcie, jaki zachłanny był, pa. <laughs> Co jemu coś... To jest obcy, stary.
O, pełna profeska ci powiem.
Bardzo, nie?
No powiem ci, robaka założyłeś na suma, a...
<laughs> A karasia złowiłem na suma.
No, ale... Okej. Każdy, wiesz, orze jak może.
Orze jak morze.
Ach, idę. Z kamerą wśród zwierząt. <laughs>
Ja zgłaszam sprzeciw. Adam zgasił słońce.
Siema. Pokaż, co robisz.
Zgasił słońce.
Siema. Co robisz? I nie jedz trawy, dawaj trawkę. Co to trawka? Dobra trawka jest? Pyszna jest trawka, nie?
Głodzą cię, nie? Trawę ci każą jeść.
No. Wegetarianin pies.
Ja on.
Jaki sprzeciw?
Adam zgasił słońce.
Jak zgasił?
No tak po prostu.
Adam, dlaczego zgasiłeś słońce?
Bo mnie denerwowało.
Słońce cię denerwowało?
Tak.
I je zgasił.
O.
Foch.
Denerwowało mnie i po prostu je zgasiłem, bo szkoda prądu.
<laughs> Szkoda prądu, okej?
No tak, w sumie musimy dbać o ekologię, nie?
Dokładnie tak.
No.
Zielona Wyspa i te sprawy.
Tak, rozumiem.
L, L G B T, B T O, B T O.
<laughs> Meteor. Dobra, ja myślę, że już to już będzie czas, żeby to wyłączyć.
To już ten czas.
<laughs> Nara. Dobra, panowie i panie, kończymy.
Nie lubię cię.
Tak, Adamie?
Wędkowanie na ekranie, kończymy.
Wędkowanie na ekranie. Zobaczcie, tutaj jest co? A kuku.
Auto.
A uto się mówi.
A uto.
A uto, no.
A uto.
Jak było, Adamie? W tym nierzadkim dla ciebie, w tym, znaczy inaczej, w tym rzadkim dla ciebie w tym roku czasie na rybach.
Eee, gorąco.
Adam, a wiesz co ci powiem?
Tak?
Że za tydzień jadę na tydzień na Pogalewo.
Wyłącz kamerę na chwilę.
<laughs> Nie, nie wyłączę, bo wszystko będzie udokumentowane.
Przyjaciel by tak mi nie powiedział.
Nie?
Nie.
O, fuck.
Nie ma ci się
trzy, dwa, jeden, zero, pa.
Basia chce jechać do domu już, a ja będę przedłużał.
Bo mi się chce.
Tam jest ubikacja.
Nie chcę.
Do domu jej się chce.
Do domu mi się chce, a nie
No, a nie do ubikacji.
Filip, jak się czujesz po pierwszym wypadzie w tym roku z nami na ryby?
Chyba zajęte, nie?
Wypowiedz się na ten temat. Jak powiesz coś źle, to pamiętaj, że ja ten, wszystko wytnę.
do damskiego idź.
Zmęczył mnie ten rok, ten, ten dzień, jak żaden inny w tym roku.
Ten sezon. No i dobrze. Czyli pozytywnie.
Yy, niekoniecznie.
<laughs> Niekoniecznie.
Ej, a jak w ogóle, co uważacie o łowisku tym na Federa?
Bąków lepszy.
Bąków lepszy, no.
Bąków lepszy. Co wy macie z tym Bąkowem, powiedzcie?
Są tam ryby.
Bo tam jest, y, można dwutlenkiem węgla się nawdychać.
Bo tam słychać ten fajny dźwięk.
Tak, jum, jum.
A, tam jest taki czysty śląski klimat, nie?
Cały czas czuć fajny zapach benzyny.
No dokładnie, no to wiesz, jak tak, jak mieszkasz blisko Huty Katowice, no to kurde, tak później...
Jak się sztachniesz, to... To tak za czysto, za czyste
Brakuje, brakuje.
Nie, głowa mnie boli w ogóle dzisiaj.
powietrze, nie? No.
<laughs> Za spokojnie.
Nie no. Słuchajcie.
Słuchajcie, złamałem sobie prawie rękę w nadgarstku, żebyście mnie mogli teraz zobaczyć. <laughs> Żebym sam się mógł zobaczyć. Eee, fajnie było, nie? W sumie. Posiedzieliśmy, pogoda nam sprzyjała, przyjechaliśmy się trochę odchamić, nie? Żeby tylko posiedzieć, odpocząć i...
Cicho.
Zobaczcie, jaki atak, patrzcie. Atak. No.
Mhm.
Dobra, to co, kończymy, nie? I jedziemy do domu.
Tak, jedziemy już. Jedziemy, jedziemy. Nie, Leksio,
No.
Pies już za kierownicą siedzi.
jedziemy do domku. On już się cieszy w domku.
Dobra, to po, pomachajcie, pa, po, po, pożegnaj się za Adama.
Pa, Leksio. Pa, pa.
Pa!
A tu za Adama się pożegnaj.
I teraz Adam. Pa!
Dobra, okej. Nara.